Poczuj głębie śpiewu niczym z innego świata. Zespół Gregorian Grace w Bielsku Białej, w Cavatina Hall, jednej z najnowocześniejszych sal koncertowych na świecie. Klasyczny śpiew gregoriański połączony ze światowymi hitami muzyki rozrywkowej. Bilety w przedsprzedaży tylko do końca roku. Gregorian Grace. 17 maja, Bielsko-Biała, Cavatina Hall.
In the sounds of silence.